Złocienieckie klimaty przedstawiają witryna z pamiątkami, festiwalowe prace, rowerowe wyczyny, ważne momenty historii, przedszkole w średnim wieku, nowe witacze. Dużą dozą melancholii i wspomnień o złocienieckich artystach był spektakl muzyczny Witryna z pamiątkami.
Jestem ogromnie wzruszona i poruszona, bo tyle niesamowitych wspomnień i ta atmosfera takiego naprawdę bardzo ciepłego, przyjacielskiego spotkania. Wspominaliśmy dzisiaj artystów, których już z nami nie ma, i ludzi kultury, i ludzi, którzy pracowali na polu społeczno-kulturalnym. Wspominaliśmy z ogromnym wzruszeniem, zbieraliśmy materiały urodzin, także mieliśmy takie spotkania z rodzinami, które podpowiadały nam, co możemy powiedzieć o artystach, o wszystkich tych ludziach, których wspominaliśmy. Co ważne, wszyscy na scenie dzisiaj prezentujący program to są też lokalni artyści, i młodsi, i starsi, takie międzypokoleniowe spotkanie. Więc jest to też taki hołd oddany wszystkim tym, których już nie ma, a o których ciągle pamiętamy i mamy ich w sercach.
A jak taki sposób na wspominanie złocienieckich artystów podobał się publiczności?
Przecudny, przecudny koncert, formuła fantastyczna. Jestem naprawdę poruszona, zachwycona, tym bardziej, że wszystkie te osoby znałam. Naprawdę gratuluję pomysłodawcom, bo cudownie to zostało zrealizowane, ujęte, pokazane. Naprawdę jestem bardzo poruszona i zachwycona.
To wydarzenie udowadnia, że sztuka jest wieczna. Na początku listopada odbyło się u nas robocze spotkanie przygotowujące do przyszłorocznego Europejskiego Festiwalu Ludzi.
Z 15 państw przyjadą tutaj grupy mieszkańców Europy i będą ze sobą wspólnie przebywać, rywalizować, bawić się i udowadniać, że wspólna Europa jest to coś dobrego i warto też wzajemnie się odwiedzać, warto się ze sobą spotykać. No i będziemy udowadniać, że tak jest. Złocieniec na ten czas brzmi międzynarodowo, ludzie potrafią się ze sobą bawić i są szczęśliwi i zadowoleni. I warto też podjąć się tej organizacji, no i dlatego to robimy.
Jak ta międzynarodowa integracja będzie wyglądać?
Są ustalone konkurencje, które będą się tutaj odbywały i też ta organizacja będzie niosła za sobą rywalizację. Są też otwarte konkurencje, które oprócz tych takich podstawowych będą powiązane z tymi naszymi terenami. No i też będziemy ruszać się w las, przyrodę. Mamy zamiar zaproponować również konkurencje rowerowe i będziemy chcieli je wykorzystać do tego, żeby promować nasze piękne tereny Pojezierza Drawskiego, piękne tereny okolic Złocieńca. Wydaje się, że temat zmian klimatu i temat ochrony przyrody Będzie tutaj tematem wiodącym i będę proponował, by przyszłoroczny Festiwal Ludzi był pod tym hasłem.
Jesteśmy przekonani, że ten festiwal udowodni, że świetne wydarzenia nie mają granic. Pan Henryk Szanowski to pasjonat, a także ambasador Złocieńca. Tym razem na dwóch kółkach odwiedził wszystkie gminy naszego województwa.
Świętej pamięci żoną, żeśmy na jesień zaplanowali, a objedziemy wszystkie gminy w województwie zachodniopomorskim. No i żona dużo im pomogła, bardzo dużo pomogła, bo to trzeba było przeliczyć, żeby się za dużo razy nie przyjeżdżało, bo tak czy owak trzeba było przyjeżdżać przez te same miejscowości. No i tak stało się, że musiałem to podjąć. Już w tamtym roku zgłosiłem, że będę już objeżdżał te wszystkie miasta, gminy, których jest 113. Nie znałem nawet wszystkich gmin, bo nie widziałem, gdzie jakie gminy są niektóre, bo te znane, to wiadomo. Życzliwi bardzo byli ci burmistrzowie, czy zastępcy burmistrzów, wójtowie. Że przyjechał taki człowiek, taki starszy i ze Złocieńca. No i po prostu te kilometry robił dla kogoś, dla tych dzieci.
Piękna konsekwencja pana Henryka, który ze swoich celów się nie wykręca. Ważną uroczystością przypominającą naszą historię były obchody 40. rocznicy internowania działaczy opozycyjnych w wojskowym obozie internowania w Budowie.
Zaczęliśmy mszą w kościele garnizonowym. Tam przy kościele odsłoniliśmy tablicę pamiątkową. Potem otworzyliśmy wystawę w centralnym punkcie Złocieńca, tak aby i mieszkańcy mogli dowiedzieć się albo przypomnieć sobie ci, którzy pamiętają tamte wydarzenia, jak to wówczas wyglądało. No a zakończyliśmy tutaj w Domu Kultury, w Złocienieckim Domu Kultury, wręczeniem odznaczeń, wysokich odznaczeń państwowych uczestnikom tego ruchu antykomunistycznego, których represjonowano właśnie w sposób taki, że wcielono ich za karę do Ludowego Wojska Polskiego. Najbardziej istotnym elementem, który uważamy, że trzeba podkreślać, jest ta międzypokoleniowa łączność, żeby młodzi ludzie dzisiaj zrozumieli, że to, że mieszkają w wolnym, niepodległym państwie, że mogą śmiać się, bawić, uczyć, realizować swoje marzenia, no jest wynikiem tego, że kilkadziesiąt lat temu ich rówieśnicy, często niewiele starsi, podejmowali walkę o tą wolność, o tą wolną Polskę i tą wolną Polskę ostatecznie wywalczyli.
Uczestnicy tamtych wydarzeń, opowiadając o nich, nie tracą humoru, ale także zdają sobie sprawę z wyrzeczeń, które trzeba było podnieść.
40 lat temu zostaliśmy nobilitowani, bo zostaliśmy działaczami uznanymi przez SB. Coś, co nie kosztuje, nie istnieje, czyli musieliśmy zapłacić pewną cenę. Tak już lekko mówiąc, Też zostaliśmy uwiarygodnieni też w oczach załóg. Oczywiście byli tacy, którzy się załamali, to jest jasne. Natomiast no, chyba widać, że w jakiejś znacznej części na pewno dostaliśmy większego powera do działania i już motywację. Mało tego, już byliśmy odporni bardziej na inne represje.
Wielki szacunek dla ludzi, którzy mimo represji i internowania swoich marzeń o wolnym kraju nie trzymali pod kluczem. Sesje Rady Miejskiej to także moment do celebrowania pięknych jubileuszy, takich jak 30-lecie działalności przedszkola prywatnego w Złocieńcu pani Stanisławy Rak-Lisowskiej.
Została jakby nagrodzona praca placówki, docenieni zostali moi nauczyciele, jak również cała kadra, bo cała kadra tworzy jedną wielką placówkę. Byliśmy pierwsi jako placówka niepubliczna. My żeśmy 1 września 30 lat temu rozpoczęli naszą działalność. Bardzo mocno wspierał mnie pan Aleksander Lezler, bardzo mocno wspierał mnie pan Marek Skotnicki. Dziękowałam im bardzo na naszej uroczystości przedszkolnej, bo to były takie pierwsze osoby, które pomogły mi jakby w tworzeniu. Były czasy, że było bardzo ciężko, ale niemniej jednak duża zasługa i wyrozumiałość padała ze strony pracowników. Staramy się, żeby ta placówka była bardzo urozmaicona.
Czego można z tej okazji życzyć?
Dzieci i żeby dalej funkcjonowało.
Wspaniała historia naszego niepublicznego przedszkola, o której warto mówić publicznie. Inwestycją, która ma realny wpływ na wygląd naszej gminy, jest pojawienie się 5 nowych witaczy miejskich.
Witacze te znajdują się na każdym wjeździe do miasta Złocieniec. Wyglądają, myślę, pięknie, ale pozostawiam to już ocenie mieszkańców. Fajnie, że te nowe witacze są ładne, kolorowe i zastąpiły takie stare, już mocno dość zużyte witacze, które po prostu ich czasy świetności minęły.
Piękne witacze, aż trzeba powiedzieć do zobaczenia. Dziękujemy za wasz poświęcony czas. Przesyłamy wam dużo ciepła i zachęcamy, aby tym bardziej po zmianie czasu nie tracić ani chwili i korzystać ze wszystkich wydarzeń, które jeszcze w tym roku odbędą się w naszej gminie. Na dzisiaj to wszystko i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!